Siemanko, witam serdecznie w kolejnym vlogu. Łażę po piekarni. Piątek, nocka z piątku na sobotę. Czuję się dobrze, powiem wam, że wyzdrowiałem. Nie tak do końca, jakaś chrypka jeszcze łapie, ale, ale jest okej. Dzisiaj miałem robić jakąś ekstra pracę, co nie należy do moich obowiązków. Teraz tam pan menadżer szuka, szuka tego kontraktu. Szuka kontraktu, że chce mi udowodnić, nowy gościu, że ja muszę to zrobić, a ja wiecie, wiecie co ja mogę zrobić, nie? Teraz mogę się spakować i wyjść. Zobaczymy, czy mnie wyrzucą z roboty. Zobaczymy. Zobaczymy. <laughs> Tak mi się chce, nie? Przyjdzie nowy, nowy menadżer i myśli, że jest Bogiem. A Bogiem to jestem ja tu. Zobaczcie. Jaki chleb. Piękny. W ogóle się tym nie przejmuję. Za chwilę sam będzie piekł ten chlebek. A chlebek mam taki dzisiaj. Takie piękności. Proszę bardzo. Ciasto na focaccie mi się miesza. Dzisiaj trochę roboty. Menadżer poszedł do góry. Przeczytał chyba tą umowę moją, co tam jest napisane, co należy do moich obowiązków i poszedł. Pamiętajcie, moi drodzy, nie dajcie się. Nie dajcie się zastraszyć w pracy. Jeżeli jesteście pewni, że jeżeli jesteście pewni, że to nie należy do waszych obowiązków, twardo nie należy do moich obowiązków, bo chcą wykorzystać, a jak nie, to niech ekstra płacą, niech się nauczą, bo czasy się skończyły, moi drodzy. Ciasto puszyste się robi. Miksuję je na oko. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ale wyjdzie piękna focaccia, jest dobra mąka. Wrzucam ją do boksa, poleży sobie z dwie godzinki. Później na blachę dużą focaccię. Widzieliście to już w niektórych moich odcinkach, moi drodzy. Więc pamiętajcie, nie dajcie się zastraszyć. Walczcie o swoje. Szczególnie na obczyźnie, na emigracji. Zajrzyjmy do pieców. Co się dzieje? Ach, piękny chleb. Piękny chleb, no nie ma co kryć, no. Jeżeli odpowiednia osoba na odpowiednim stanowisku, się nie chwalę. No ale chlebek jest piękny, tutaj piekarze robią naprawdę dobrą robotę, nie tylko ja, jest fajny zespół. Fajnie mi się tu pracuje, przyjdzie taki gościu po jakimś tam koledżu, młody chłopak, niby w porządku, ale coś tam chciał pokazać, że jest szefem, ale niestety wydawało mu się tylko to. Spójrzcie, jak pięknie, pięknie się miksuje.
Pamiętajcie, nie dajcie się, nie dajcie się, róbcie swoją robotę. To, co macie na kontraktach, tylko i wyłącznie. Ekstra, ekstra kasa. Jeden z moich ostatnich produktów dzisiaj. Piękna focaccia, spójrzcie. Już wam kiedyś pokazywałem. Ale dzisiaj wyszła mi normalnie piękna. Spójrzcie. Tutaj z oliwkami. I oczywiście polana oliwą. A tutaj rozmaryn z solą morską. Naprawdę dzisiaj wyszła fajna. Dobra mąka. Dobra mąka przyszła, bo jak czasami mąka jest świeża, to nagimnastykujesz się i nic z tego nie wychodzi. Moi drodzy, wszystko się rozstrzygnęło z panem menadżerem. Przyszedł i już nie wspomniał o mojej drugiej jakiejś tam robocie, co miałem dla niego zrobić. A co dokładnie, to nieważne, mniejsza z tym. Nie dajmy się robić w balona, moi drodzy. Tutaj bagietki, bagieteczki, proszę bardzo. Tutaj pod reklamóweczką Holmil mi dochodzi. Będziemy go wsadzać, ale jutro. Mój kolega będzie to robił, bo ma wolne. Tak to, moi drodzy, wygląda. Zakręciłem ciasta. Pokażę wam, jak wyglądają. Pyk, o proszę. Tutaj jest multigrain i tak dalej, i tak dalej. Trzeba troszeczkę zamieść podłogę, bo się nakurzyło. Narobimy chlebek i jedziemy do domku. Dzisiaj ciągnę dwie zmiany. Dwie zmiany, tam dziewięć godzin. Przepracuję i będzie gicior. Tak, moi drodzy, narabiam chlebek i uciekam do domu. Dzisiaj chciałem też taki temat poruszyć pod koniec tego filmu. Miałem rozmowę z szefem, który oczywiście nie ma nic do mnie, tylko ten nowy menadżer po prostu nie wiedział. A czego nie wiedział, to nie wiem, że nie dam się no, oszukiwać, nie? Pamiętajcie, żyjemy w takich czasach, szczególnie na emigracji, że yy, każdy chce nas, powiedzieć tak brzydko, dymać z lewa i prawa. Po prostu nie dajcie się. Macie kontrakt, macie na kontrakcie napisane wasze obowiązki, oczywiście. Jakaś dziewczyna mnie tu poprosi o pomoc na sklepie, nie ma problemu, pomogę. Ale jeżeli przychodzi do ciebie menadżer i daje ci jakieś tam chore zadanie, którego no ty nie musisz robić, bo to nie jest twoja robota, to po prostu tego nie robię. Nie robię tego. A co miałem robić? To to mniejsza z tym. Czekajcie, skropkę poszukam.
Gość jest nowy. No i nie wiedział, że takich rzeczy się tutaj nie robi. Poczekajcie, dziesięć sztuk, dziesięć sztuk. Takich rzeczy po prostu się nie robi. Jakiś taki przyszedł elektryczny. Dzisiaj piątek, z piątku na sobotę, nie wiem. Nie wiem, co tam mu się stało. Nie obchodzi mnie to. Powiedział mi nieładnie, że, że on zgłosi to do szefa. A mówię, wedle mnie to możesz do swojej mamy nawet zgłosić, chłopie. To nie należy do moich obowiązków. To jest twoja robota. Papierkową robotę chciał mi dać. Chciał mi dać papierkową robotę i se czmychnąć na imprezę chyba. No nie wiem, no. Nie wiem, co mam o tym myśleć, no. Słuchajcie, podejście do człowieka. Jeżeli ktoś do mnie podchodzi normalnie, poprosiłby mnie normalnie, a nie, że musisz to zrobić, nie swoją robotę. Jeszcze tak jakoś, jak jakoś dziwnie się do mnie odzywał, niegrzecznie. Naprawdę. Zrobiłbym to, ja jestem człowiekiem naprawdę, ja pomogę, wszystko. To trzeba normalnie ze mną gadać, a nie do jakiegoś, do jakiegoś śmiecia za przeproszeniem. Trochę mnie zdrażnił dzisiaj, ale na spokojnie, dyplomatycznie wszystko załatwimy. Nie denerwujcie się, moi drodzy. W takich czasach żyjemy ciężkich. Rachunki coraz większe za wszystko. Jeszcze chcą nam zrobić takie coś, żebyśmy za darmo może pracowali. Dokładaliby nam tej roboty i dokładali. Końca nie widać i pieniędzy też za tą robotę nie widać, moi drodzy. Tak to, tak to wygląda. Pić mi się chce, już tu trzy kubki stoją. Wasze zdrowie. Ach. Powiem wam, powtórzę się czy nie, że mi przeszło. Przeszedł mi ten kaszel, który mnie męczył. Załatwiłem go jakimś tam syropem. Syropem i oczywiście czteropakiem. Kupiłem sobie cztery browarki, naprawdę. I czuję się dobrze. Czuję się ok. Polećcie mi jakieś fajne, fajne piwerko, bo szukam jakiegoś piwerka, które można pić sobie, jest smaczne. Bo ostatnio ciężko mi na takie trafić. Moi drodzy, pokażę wam coś, nie wiem czy pokazywałem. Z tego koszyczka, jak tutaj widzicie, powstanie taki duży chleb. Jest już zapakowany niestety, ale wam pokażę inne.
Powstaje taki chleb, tylko że jeszcze raz większy, ten sam sourdough, nie? Trzeba po prostu go narobić tak, jak powinno się narabiać w każdej piekarni, jest to inne, nie? Byłem, byłem na rozmowie o pracę. Tak sobie czasami wskoczę do jakiejś piekarni, zobaczę jak jest, a może jest lepiej. No i wpadam, a tam gościu, nie wiem skąd on był. O, tam pokaż, pokaż jak narabiasz, jak to. Ja mówię do niego, no pokaż jak tutaj u was się narabia, nie? Bo ja narabiam tak, a on tak. Zaczął kulać, kulać te kulki. Sam chłop nie potrafił, widzę. O mój Boże, ci piekarze współcześni. Oj, ci piekarze współcześni po tych kursach. Nie uznaję się za jakiegoś super piekarza, ale jak ja wpadam na stół, na jakimś castingu, tak powiem, do piekarni, to no, na stole to zbytnio, zbytnio tam startu nikt ze mną nie ma. Naprawdę, z tych młodych chłopaków, naprawdę. Przychodzą po kursach, młode chłopaki starają się, chcą robić, no ale dziwnie tam, dziwnie tam ich uczą. No ale tak to, tak to, moi drodzy, jest. Sprawa wyjaśniona. Nie wiem, czy będę tu dłużej pracował, czy nie. Zdenerwują mnie, to sobie pójdę. Ja tak robię dzisiaj już, już prawie sobie poszedłem do domu, ale mówię, Jarek, sobie w duchu ugryzłem się w język, mówię, czekaj, nie bądź taki w gorącej wodzie kąpany, bo ja zawsze coś mnie wnerwi. Krótki ląd mam. Jeżeli ktoś, ktoś nie szanuje mnie i mojej pracy, to po prostu się żegnam z nim, ale gościu poszedł szukać umowy, co tam jest napisane i, i nie wrócił. Powiedział miłego wieczoru i poszedł. Nie wrócił, no zszedł na dół i miłego wieczoru i sobie poszedł do domu chyba, czy gdzieś tam, nie? Tak to kurczę jest, tak to jest, cholera jasna. Z tymi ludziskami, moi drodzy. Kolejna taka rozkmina przy bagiecie. Dzisiaj ten odcinek pomieszany z poplątanym. No ale tak, tak to w moim życiu bywa. Ale nie stresujmy się, wszystko jest dobrze. Jak nie ta praca, to inna. Chociaż jest spoko, bo mogę nagrywać, bo w większości zakładów pracy nie będę mógł nagrywać. I to też trochę mnie tu trzyma w tej, w tej pracy, nie? Że jest luz taki, no. Że nie mam problemu z nagrywaniem. Problemu. Moje szefostwo nie ma problemu żadnego. Po prostu ich to nie interesuje. Praca ma być zrobiona. A dzisiaj coś to cia- ciasto mi się lepi. Ciasto wygląda tak, jakbyście nie wiedzieli. No, że naprawdę ciężki temat. <laughs> Szykują się fajne odcinki na rozkminy przy bagiecie, nie? Tylko miałem takie fajne, ale niestety cenzorzy zamknęli mi buzię. No i nie mogę tych, tych tematów poruszyć, dlatego tak pociągnąłem te daily vlogi, żeby jakaś ciągłość była. No. Kiedyś poruszałem tematy, kurczę, nie było żadnych problemów. Fajne tematy poruszałem, a teraz praktycznie no nic, żadnego tematu, co bym poruszył, to jakieś, jakieś ostrzeżenia dostaję, pierdoły, maile. Nie wiem, co to, co to, co to się stanęło. Nie mam pojęcia, moi drodzy. Kiedyś mówiłem o tym, o tamtym, kręciłem w kółko, tak mówiłem o tym. Oczywiście dosłownie nie mówię. Nie wiem. Nic złego na nikogo nie mówię. Mówię tylko prawdę, no. Prawda obroni się sama, no ale niestety nie na wiecie gdzie. O matko! Ciasto ciągnie się. Dzisiaj coś mi, coś mi wyszło lepkie. Puściła mąka. Puściła mąka, czyli ciasto się delikatnie za mocno rozlało, ale mniej, miejmy nadzieję, że będzie wszystko git. Tak, raz i dwa. I tak wygląda praca. Praca w piekarni, moi drodzy. Lubię ten zawód, już będę setki razy powtarzał, lubię tę pracę. Lubię pracować. Nocki trochę są takie przygnębiające i szczególnie jak robisz sam, to możesz dostać na głowę. Gadasz do siebie już i brakuje mi tego towarzystwa. W czwartek i piątek jestem z ziomeczkiem, przed chwilą sobie poszedł. Skończył swoją pracę. Ja też za godzinę idę. Przyszedł, przyszedł wcześniej i wcześniej wychodzi, to jest normalne, nie? Pomagamy sobie, pracujemy w teamie, fajna wiara to pracuje, fajni ludzie, kurde, których znam z czasów Whole Food Market, gdzie pracowałem. Gdzie tam naprawdę rozwinąłem skrzydła jako piekarz. Tutaj w Londynie. Fajne miejsce, fajne wyroby mieli. No i niestety chyba tam już piekarnia, piekarnia jakaś tam jest, ale chyba już tak nie prosperuje jak kiedyś, albo się mylę. Dawno tam nie byłem, może z kamerą wlecę i wam pokażę. No, tak to, moi drodzy, wygląda robota. Czasami przyjdzie taki dzień, że masz taki fajny humor, a przyjdzie taki, taki jegomość i ci go popsuje, nie? No ale trzeba być twardym, nie miętkim, delikatnie tłumaczyć, bo oczywiście chcą na każdym kroku, chcą cię wydymać i wykorzystać. Trzeba delikatnie mówić co i jak. Moi drodzy, życzę wam wszystkiego najlepszego. Dzisiaj taki odcinek Związany z moimi emocjami, taki emocjonalny dzisiaj jestem, kurczę. Taki jakiś dzień i w tej pracy też. Mam nadzieję, że jeszcze troszeczkę tutaj popracuję, chociaż chociaż mam to w nosie, jakby nie, nie to nagrywanie na YouTube, to już dzisiaj bym poszedł do domu, nie? Już bym więcej tu nie przyszedł. Ale bądźmy dobrej myśli. Trzymajcie się, moi drodzy, życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrówka przede wszystkim, bo jak zdrowie jest, szczególnie tego psychicznego i tego yy, fizycznego też, bo też jest, też jest bardzo ważne, moi drodzy. Trzymajcie się, życzę wam wszystkiego dobrego jeszcze raz. Do następnej rozkminy, cześć.